Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus i jego uczniowie przemierzali Galileę. On jednak nie chciał, żeby ktoś o tym wiedział. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był już w domu, zapytał ich, o czym to rozprawialiście w drodze? Lecz oni milczeli. W drodze bowiem pospiesz-, posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał dwunastu i rzekł do nich: Jeśli ktoś chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: Kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźcie, kochani. Kochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, dzisiaj bardzo, bardzo konkretna jest nauka płynąca z tych czytań, które dzisiaj Kościół nam daje w dwudziestą piątą niedzielę w ciągu roku. Kwestia jest tej naszej pracy nad sobą, która jest niezbędna. Jest niezbędne nasze nawrócenie, właściwie nawracanie się, bo to nie jest jednorazowy akt, ale to jest proces, który będzie trwał. Co widać chociażby na dzisiejszych bohaterach Ewangelii, czyli apostołach, którzy idąc z Jezusem po drodze spierają się między sobą, kto z nich jest najważniejszy, największy. Mentalność, sposób naszego myślenia, pojmowania, szukanie wielkości, szukanie sławy, szukanie tego, żeby być lepszym od innych, to jest nic innego jak pycha, która zgubiła najpiękniejszego i pierwszego, najważniejszego z aniołów, samego Lucyfera, niosącego światło, który w swojej pysze chciał być równy Panu Bogu i za co został strącony i nie ma już dla niego miejsca w niebie.
I diabeł zaraża nas tym samą, tą samą pychą i będzie pięknie opowiadał o tym, jak to wspaniale myśleć o sobie, jak to wspaniale być na, na wierzchu, jak wspaniale świecić innym, żeby cię wszyscy podziwiali, żeby cię chwalili, żeby ci zazdrościli, jakie ty, ty masz piękne życie, jaki ty jesteś mądry czy mądra, jak ty jesteś wspaniałym człowiekiem. I to kusi, kochani. Zobaczcie, w raju, ja już nieraz o tym mówiłem, w raju jakże szybko Adam z Ewą zapominają o tym, że są szczęśliwi, że Pan Bóg ich kocha, że mają wszystko, że, że są w raju właśnie, że, że, że to jest dla nich darem, to wszystko mają, tak przychodzi im samo. Ale kiedy diabeł tak pięknie opowiada o tym zakazanym owocu, to oni o wszystkim innym zapominają. Potem dopiero, kiedy się decydują, kiedy zrywają owoc, kiedy go zjadają, wtedy otwierają się oczy. I teraz zobaczcie, widzimy apostołów, których Jezus po drodze im mówi, co się ma wydarzyć, nawiązując do, do wszystkich proroctw, które się do Niego tyczyły, że właśnie jak słyszeliśmy, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, że, że ci go zabiją, lecz zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. A oni w ogóle nie rozumieją tego. To mi się teraz przypomina coś takiego jak dzieci w szkole, jak na przykład dziecko jest chore, nie było w szkole na matematyce, na przykład, nie wiem, no, tydzień czasu go nie było, kilka lekcji uciekło, jakiś był nowy temat, dziecko wraca, nie nadrobiło tematu, nie, nie, nie pouczyło się tego, żeby zrozumieć, o czym była mowa przez tę lekcję. I kiedy nauczyciel tłumaczy dalej, a ty nie masz tamtego ogarniętego, nie rozumiesz po prostu, nie rozumiesz, o czym ten nauczyciel mówi. Jak nie rozumiesz, o czym ten nauczyciel mówi, to to dziecko zaczyna się zajmować sobą, zaczyna gadać, przeszkadzać, bo nie może zachować uwagi. Dlaczego? Właśnie dlatego, że po prostu nie wie, o czym jest mowa. I podobnie jest u nas. Jeżeli jesteśmy zajęci sobą, to w ogóle nie rozumiemy, o czym Pan Bóg do nas mówi. W ogóle nie rozumiemy tego, co jest w Piśmie Świętym. Zresztą nawet nie czytamy tego bardzo często. Oglądałem taki program kiedyś, gdzie, gdzie była mowa między innymi o, w Stanach Zjednoczonych o chrześcijanach i tak dalej. I tam nawet jest mowa o tym, że, że niektórzy protestanci katolików to nawet za chrześcijan nie, uwa- nie uważają. Mówię, bo przecież oni nie czytają Pisma Świętego. Kiedy ostatnio, siostro, bracie, zajrzałeś czy zajrzałeś do Pisma Świętego, co? O? Niby z jednej strony się człowiek tak oburza, ale z drugiej strony, nie? Daje to do myślenia. I to jest właśnie coś takiego, że, że, że później nie widać tego w naszym życiu. Święty Jakub jeszcze bardziej to pokazuje, co się dzieje w nas. Jeżeli pewne rzeczy, pragnienia, że myślimy tylko o sobie, o zaspokojeniu swoich jakichś tam, jakichś swoich pragnień. I, i potem dlatego się modlimy, Panie Jezu, daj mi to, Panie Jezu, daj mi tamto, a nagle z nieba nie spada nic, nie? To gdzie ten Pan Bóg jest?
Jeżeli traktujemy Pana Boga tylko jak jakiś obowiązek, to bardzo często tak, raz nie pójdę do kościoła, bo jestem chory, drugi razem coś tam jeszcze jest takiego, że nie mogę pójść, za trzecim razem już mi się nie chce. I nie idę. Nie, nie, nie modlę się. Bo po co? Przecież ja się modliłem, a Pan Bóg mi nie dał, nie? Bo się źle modlisz. O co się modlisz? Ale to nie dociera. Bo człowiek jest tak zajęty sobą, właśnie diabeł wie, gdzie naciskać, wie, o co chodzi. On wie, jak to jest. I dlatego tam dusi. A my tak, tak się łapiemy na to, jak właśnie Adam z Ewą zachwyceni tym zakazanym owocem i tak patrzymy w to i wszystko inne nam ucieka. Diabeł nie będzie kusił w taki sposób, że będzie ci mówił, zrób to, bo to jest złe, jak będziesz robił źle, to pójdziesz do piekła. Bo kto, kto by się na to nabrał? Nikt. Ale będzie tak pięknie opowiadał o różnych rzeczach, że one wabią i kuszą. I widzimy właśnie w apostołach taką postawę, gdzie Pan Jezus im tłumaczy. W końcu wziął i, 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 i tak jak, jak chłop krowie na, na, na rowie, nie? Tłumaczy. I mówi jasno i wyraźnie. Przywołał dwunastu i mówi, kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Bo ten, kto kocha, ten służy. Nikt nie ma większej miłości niż ten, kto oddaje swoje życie za przyjaciół. I to Jezus potwierdzi nam, umierając za nas na krzyżu. I wzywa nas do tego, byśmy Go naśladowali. I dlatego, kiedy my idziemy za Jezusem, wpuścimy Go tutaj do swojego serca, to zaczynamy to rozumieć i zaczynamy żyć inaczej. A ci, którzy żyją jakby z daleka od Pana Boga, oni to widzą. Nie da się tego nie zauważyć. Stajemy się solą wokół. I dlatego jest taki atak na Kościół, na chrześcijan. Wszystko, co związane z wiarą, z Panem Bogiem, jest niszczone, bo zły duch nie może na to patrzeć i ci, którzy wiedzą, że powinni żyć inaczej, bo sumienie im się odzywa. Prawo naturalne jest w każdym z nas i ono staje się takim, taką właśnie solą wokół i to piecze i dlatego się najlepiej jakby odwrócić kota ogonem i wyrzucić na kogoś. Dlaczego tak się dzieje, tak jak się dzieje w naszym, naszym świecie? Ale Pan Jezus nie mówi, że będzie łatwo. On miał to samo. Dzisiaj jasno i wyraźnie mówi do swoich uczniów: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, ci go zabiją, lecz po trze- zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. I chociażby nas nie wiadomo, co z nami zrobili, jeżeli my zaufamy Jezusowi, nie musimy się martwić, bo my też zmartwychwstaniemy do życia w chwale. Bo wiara, jeszcze raz przypomnę, nie jest po to, żebyśmy mieli łatwe i wygodne życie tutaj na ziemi, ale żebyśmy mogli pójść do nieba. Bo to życie to jest tylko krótka chwila, to jest tylko egzamin.
Jeżeli chcemy Go znać, bez Jezusa się nie da, bo nasza mentalność się nie zmieni. A świat ciągle będzie atakował. To jest to, co dzisiaj w Księdze Mądrości, to są tekst, który się tyczy samego Jezusa. Zróbmy pułapkę na sprawiedliwego, zobaczmy, podstawmy go, wystawmy go na próbę, poniżmy go, zniszczmy go. Przecież jest powiedziane, że, że będzie wybawiony, będzie ocalony. Jakże często z tym się spotykamy w życiu, kiedy właśnie jesteśmy tak atakowani. I siostro, bracie, dopóki nie pozwolisz Jezusowi wejść do swojego serca, to będziesz też przed tym uciekać. I od razu się będziesz wycofywać i mówić, to nie ja, nie, ja nie jestem. I, i wtedy przypomnij sobie Piotra, który przed, przed odźwierną mówi, nie znam tego człowieka. Ale nawet gdyby tak było, to pamiętajmy, że później Pan Bóg da nam szansę, tak jak świętemu Piotrowi też dał szansę i daje szansę każdemu z nas. I apostołowie też w końcu zrozumieli, bo na koniec swojego życia właśnie kiedy już zawierzyli, zaufali Jezusowi, byli gotowi oddać swoje życie i oddali swoje życie w sposób męczeński, potwierdzając wiarę w jedynego Zbawiciela człowieka, Jezusa Chrystusa. I dlatego, siostro, bracie, ta nauka płynie również i do ciebie. Od ciebie zależy, co wybierzesz, bo Pan Bóg cię nie zmusza, że musisz. Nic nie musisz. Ale jeżeli chcesz, to masz szansę. I warto tę szansę wykorzystać. Nie szukaj swojej chwały, próżnej chwały, ona minie. Czasami ludzie niektórzy myślą, że są tacy wielcy, wspaniali, nawet nie zdając sobie sprawy z tego, jak za plecami inni będą ich obgadywać, jak zawsze znajdą wszystkie ich słabości i wszystko wyciągną. To jest tylko iluzja, że człowiek może być doskonały. Nie, nie może być. Doskonali będziemy dopiero w niebie. A tu mamy być wytrwali w tej naszej wierze. Walczyć każdego dnia. Jak jest za dobrze, to przestajemy czuwać. Dlatego czasami trzeba więcej tych ponosić, tych różnych konsekwencji, różnych szykan, różnego rodzaju ataków. Nie bójmy się tego. Ale zło mamy zwyciężać dobrem. Nie odpłacajmy złem za zło, bo wtedy szatan będzie zwyciężał, a zwyciężyć ma Bóg. I bądźmy świadkami Jego miłości. Zaufajmy Mu, a nic nam się nie stanie. Bo nawet jakby nas zabili, nawet jakby odebrali nam właśnie życie, to Bóg te życie odda, bo On jest Panem życia i śmierci. A ci wszyscy, którzy teraz się cieszą, będą płakać, że zmarnowali swoje życie, że poszli za wiatrem i zostaną oszukani, a diabeł będzie pierwszym, który będzie ich oskarżał. Bo diabeł wcale, diabłu nie zależy na tych, którzy, którzy za nim idą. On ich tylko wykorzystuje. On myśli tylko i wyłącznie o sobie, bo to jest właśnie szczyt egoizmu. I każdy, kto idzie za, Jezu, za, za, za złym duchem, który daje się ponieść takiej właśnie mentalności, że ja jestem najważniejszy, zaczyna patrzeć tak samo.
I to nas gubi. Ta pycha, która siedzi w każdym z nas, ona jest przyczyną tego, że czasami może się okazać, że niebo będzie dla nas zamknięte. Więc nie liczmy na to, że, że pokus nie będzie. Nie liczmy na to, że tej pychy w nas nie ma. Jest. Trzeba się nauczyć z nią żyć i mieć tego świadomość, że dzięki Jezusowi jesteśmy w stanie pokonać te wszystkie pokusy, które w nas, do nas przychodzą. A nawet gdyby nam się nie udało ich pokonać, byśmy upadli. Porażka uczy pokory. I z tą pokorą wróćmy do Jezusa. Mamy przecież sakrament pojednania, aby zacząć od nowa. Bo Jezus chce nam wybaczyć nasze słabości i grzechy. Ale żeby mógł to zrobić, musimy je widzieć, uznać w sobie i z tym przyjść do Niego i poprosić, aby, aby nam to wybaczył. Więc nie, nie lękajmy się Jezusa, nie lękajmy się Pana Boga, ale lękajmy się tego, który i duszę, i ciało potrafi zatracić w piekle. Tego się mamy bać. To są słowa Jezusa, nie moje. Więc bądźmy czujni i pilnujmy się, trwając przy Chrystusie. Eucharystia jest źródłem, szczytem wszelkiej modlitwy. Kiedy jesteśmy tu razem, Jezus jest wśród nas. On dodaje nam sił. Po to tu przychodzimy, żeby nabrać tych sił, żebyśmy, żeby ich nie zabrakło. Przychodząc tu, przychodzimy, żeby się nakarmić Jego ciałem, abyśmy właśnie mieli siłę o to niebo walczyć. Tą naszą, z tym naszą niedoskonałością, która w nas siedzi, tą pokusą, która w nas siedzi, z tym takim naszym, tą mentalnością, która wiedzie nas na zatracenie. Mocą Jezusa Chrystusa, mocą miłości jesteśmy w stanie to przezwyciężyć. Bo kiedy Chrystus jest w nas, kiedy mamy Go w sercu, to serce jest gorące. Kiedy kochamy, nie myślimy o sobie, tylko żyjemy dla. I wtedy naśladujemy naszego Zbawiciela. To jest droga chrześcijaństwa. Nie ma innej. I możemy sobie wymyślać, możemy sobie kombinować, możemy się usprawiedliwiać, możemy sobie tłumaczyć. To nic nie da. Tylko pójście za Jezusem do końca da nam zbawienie. Mimo naszych słabości, mimo tego, że po drodze będziemy upadać, bo nie da się przejść życia idealnie. I wcale nie o to chodzi. Ale chodzi o to, żeby powstać z upadku i przyjść do Jezusa, pozwolić sobie się, sobie pomóc. To właśnie dlatego Jezus stawia dzisiaj to dziecko, w innym, u innego ewangelisty mówi, jeżeli się nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Jak dzieci, które tak, tak we wszystkim zależą do, od swoich rodziców, szczególnie te małe dzieci, które są wpatrzone w mamę i tatę i, i od nich oczekują wszystkiego i, i wiedzą, że same nic nie mogą, ale mama i tata mogą wszystko. To jest ta postawa. Jezus też pokazuje właśnie, kto przyjmie takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Jak to mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, ale tego, który mnie posłał.
Bo to jest kwestia właśnie tego, że dostrzeżenia potrzeb drugiego człowieka, a nie tylko widzenia siebie i szukania siebie. To nie jest tak prosto, kiedy, kiedy się kogoś przyjmuje jeszcze pod swój dach, wtedy, kiedy może jest ciężko, kolejne dziecko. Te czasy, w których żył Jezus, nie były wcale łatwe. Nie były wcale łatwe. Nam się mówi, że dzisiaj nam się ciężko żyje. Byśmy w tamtych czasach żyli, to dopiero byśmy zaczęli, jak jest ciężko. Jak jest ciężko przeżyć z dnia na dzień. Dzisiaj to mamy w cudzysłowie Amerykę w porównaniu z tym, co było kiedyś. A i tak narzekamy. Dlatego spójrzmy trochę innej perspektywy na to, co się dzieje wokół nas. I pozwólmy Jezusowi ogarnąć się Jego miłością, byśmy i my zaczęli w ten sam sposób patrzeć. A sami się przekonamy, jak, jak świat zacznie być lepszy. I o to właśnie chodzi, byśmy mieli swój udział w tym, co, czego, co uczynił Jezus. Byśmy jako Jego uczniowie, Jego, ci, którzy do Niego należą, byli świadkami tego, co On dla człowieka uczynił. By ludzie, patrząc na nas, chwalili Ojca, który jest w niebie i chcieli poznać Jezusa, który daje taką siłę. Amen.